W dniu czternastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Karkonoskiej Państwowej Szkole Wyższej w Jeleniej Górze odbyła się konferencja poświęcona działaniom przeciw narkotykom oraz innym środkom psychoaktywnym pod tytułem Narkotyki, dopalacze – krok w otchłań. Zaproszono wielu gości, którzy dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu przestrzegali słuchaczy, a wśród nich studentów, przed zażywaniem środków psychoaktywnych. Regulacje prawne dotyczące postępowania w sprawach nieletnich, w szczególności w kwestii kontaktu ze środkami psychoaktywnymi, przedstawiła pani Agnieszka Kałużna-Rudowicz, prezes Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze. Przedstawiciel Straży Granicznej, chorąży sztabowy Radosław Onyszkiewicz, przedstawił specyfikę jeleniogórskiego obszaru przygranicznego w kwestii przemytu narkotyków. Przedstawicielka policji, starszy aspirant Beata Sosulska-Baran z Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze zapoznała słuchaczy z nowymi substancjami psychoaktywnymi oraz zaprezentowała zawartość tajemniczej srebrnej skrzyneczki. Zaproszeni goście z zainteresowaniem wykorzystali ten moment konferencji. O pracy z młodymi ludźmi uzależnionymi od narkotyków opowiadał przedstawiciel Monaru, pan Marek Moritz z ośrodka w Mysłakowicach. Na zakończenie konferencji pan Artur Bajer, oligofrenopedagog, jako doświadczony praktyk poruszył zagadnienie, jak rozmawiać z młodymi ludźmi o narkotykach. Konferencja miała na celu przybliżenie problemu oraz uwrażliwienie społeczeństwa na jeden z problemów dwudziestego pierwszego wieku, jakim są narkotyki.